Witam bardzo serdecznie wszystkich rozmiłowanych w Bożym Słowie. Jutro niedziela czwarta wielkanocna, zwana Niedzielą Dobrego Pasterza. Do modlitwy proponuję Ewangelię z dnia jutrzejszego. Ewangelia Jana, rozdział dziesiąty, wersety dwadzieścia siedem do trzydziestu. Posłuchajmy słów Ewangelii. Jezus powiedział: moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Duchu Święty, oświecaj nas, umacniaj Maryjo, bądź z nami w czas naszej modlitwy słowem. Pan Jezus, moi kochani, z taką pewnością mówi o tym, że słowo, owce słuchają Jego głosu. Czy ja do nich, do tych owiec należę? Czy słucham głosu mojego pasterza Jezusa? Najbardziej wówczas, kiedy biorę do rąk Księgę Pisma Świętego, kiedy ją otwieram, czytam z namaszczeniem, modlę się słowami tej księgi. W tej księdze szukam i wsłuchuję się w Jego głos, który wskazuje mi światła na drogach mojego życia, które mnie umacnia, motywuje, ale jak trzeba także przywołuje do porządku. Czy słucham i słyszę Jezusa w wydarzeniach dnia codziennego? Czy słucham Jezusa, obserwując przyrodę, która mnie otacza? Jest pokusa, aby nie słuchać, a wtedy pojawiają się inne głosy, które próbują mnie do Jezusa zniechęcić, od Jezusa odciągnąć, wmówić mi, że Jezus jest mi niepotrzebny.
Jezus mówi o tym, że owce idą za Nim. Czy ja idę za Jezusem? Każdego dnia. Czy nie daje się nieraz namówić, aby zejść z tej drogi, którą wytycza mi Jezus i Jego Słowo? Dać się uwieść jakimś innym, wydawać by się mogło łatwiejszym drogą tego życia. Ale czy kiedy się zorientuję, że pobłądziłem, że opuściłem tą drogę, którą jest mój Pan, Jego Ewangelia? Czy przywołuję się do porządku i na tą drogę wracam? I to wracam jak najszybciej, ze skruszonym sercem, po to, aby podjąć dalszą wędrówkę razem z moim Panem. Jezus mówi, że zna swoje owce. Zna mnie. Się tej znajomości nie wstydzi. Się nią raduje. Czy jest odwrotnie, czyli czy ja znam mego pasterza? Znam go coraz lepiej. Umacniam więź, która nas łączy od chwili choćby Chrztu Świętego. Umacniam, pogłębiam. Nie znać Jezusa to zejść z drogi, którą mnie prowadzi. Nie znać Jezusa to narazić się na to, że Jego miejsce w moim sercu znajdą najemnicy, fałszywi pasterze. Nie znać Jezusa to wystawić się na łup dzikim wilkom. Czy więc znam mego pasterza coraz lepiej? Umacniam więź, która mnie z nim łączy. I chcę też pytać na modlitwie, czy znam Jezusa tylko rozumem, na zasadzie wiedzy o Jezusie, gdzie się urodził, jak się nazywali Jego rodzice, jak wyglądała Jego publiczna działalność, kto Go zdradził, kto się zaparł. Ale czy znam Jezusa sercem, czyli kocham Jezusa. Znam Go i coraz bardziej Go kocham. Pragnę być memu dobremu pastorzowi coraz bardziej wierny.
Moi kochani, w dzisiejszej modlitwie jest też okazja, aby się pomodlić o nowe powołania do służby Bożej, o nowych pasterzy według serca Jezusowego. Pomodlić się także za tych, którzy aktualnie pełnią posługę pasterską w owczarni Pana Jezusa. I za tych, którym idzie to wspaniale, ale i za tych, którzy być może błądzą, którzy sprawują swoją posługę w niezbyt dobry i piękny sposób, krzywdząc powierzone im owce i zasmucając serce dobrego pasterza, aby się nawrócili, poprawili i z całą godnością pełnili swój pasterski urząd powierzony im przez Jezusa. To tylko to tyle słów podpowiedzi do jutrzejszej modlitwy słowem. Jak zawsze oczywiście całe bogactwo, które jest w tym fragmencie, myślę, że też będziecie odkrywać poprzez swoją modlitwę. Niech dobry Pan nasz, pasterz Jezus, obficie wam błogosławi na ten czas modlitwy, na każdy dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść wam Boże.